Czasu mało zostało. My chcielibyśmy, żeby jednak tak zostało, jak jest. Robert Lewandowski. Albo na 3-1. Tak! Ależ odpowiedź! No piękna bramka Roberta Lewandowskiego! Brawo, Robert!
No to dlaczego chciałbyś być zawodowym piłkarzem?
Dlatego, że no, żeby mieć talent i żeby się uczyć, bo się uczy do końca, no i też żeby zarabiać, ale tak troszeczkę, no to jest taki plusik.
Dobrze, i chyba każdy marzy, żeby być takim Lewandowskim. Na początku ważne są marzenia, tak? Jak ktoś uwielbia aktywność fizyczną, ma możliwości, tak? W tej szkole dzieci mają możliwości, żeby od najmłodszych lat uprawiać sport, to myślę, że te marzenia można spełniać, tak? I może nie jeden, ale kilku Lewandowskich będziemy mieli.
Powiedz mi, co myślisz o swojej drużynie? Aktualnej drużynie.
No jest taka fajna, miła, ale no czasami można się zdenerwować, bo jak na przykład Bartek takie robi błęd, że nie podaje czasami, a czasami tak głupio traci piłkę, no to wtedy można być na niego złym, ale tak to jest bardzo dobra drużyna.
A powiedz mi, jak myślisz, ile razy w tygodniu powinieneś trenować, żeby być zawodnikiem Bayernu albo Barcelony?
No na pewno z jakieś minimum 3 razy, ale to takie minimum, minimum. No może 5 razy, 3, 4.
A powiedz mi, który piłkarz swojej drużyny uważasz, że jest najlepszy i dlaczego?
No oprócz mnie, znaczy no ja, Bartek i Ruben.
Okej, a dlaczego uważasz, że wy wszyscy jesteście najlepsi?
No dobrze się ustawiamy. Tak dużo strzelamy bramek, ale też dużo bronimy na obronach. No i to dlatego.
Okej.
A co powiesz o swoim trenerze Jarku?
Miły, fajny, śmieszny i z poczuciem humoru, no i dobrze gra w piłkę.